Witajcie! Oto najnowszy odcinek Ford Media Boost, czyli najświeższe informacje ze świata Forda. Ford ogłosił solidne wyniki operacyjne w drugim kwartale 2022 roku. To zasługa między innymi najlepszej jak dotąd linii produktów Forda. Jednocześnie firma kontynuuje pracę nad transformacją swojej działalności zgodnie z planem rozwoju Ford Plus. Niezależnie od wyzwań związanych z dostępnością surowców oraz niepewnością ekonomiczną i polityczną. Na kanale YouTube Ford Polska swoją premierę miał szósty odcinek z cyklu Maja Explorer. To ostatni w tej serii odcinek z naszą mistrzynią. Do tej pory program obejrzało ponad 300 tysięcy widzów, a liczba ta wciąż rośnie. W tym odcinku Maja Włoszczowska udziela widzom cennych wskazówek na temat bezpieczeństwa jazdy rowerem w mieście oraz dzieli się ulubionymi aplikacjami przydatnymi w odkrywaniu Polski. Polscy klienci Forda mogą już zamawiać Mustanga Mach-E z pakietem stylizacyjnym Frost White. Specjalny pakiet obejmuje wyjątkowe wykończenie samochodu w białych kolorach ze świetnie kontrastującymi z nimi dodatkami. Pakiet dostępny jest w cenie 5000 zł. Ford przedstawiał pierwszego w USA całkowicie elektrycznego pick-upa dla policji F-150 Lightning Pro SSV. Auto przyspiesza od 0 do 96 km na godzinę w czasie poniżej 4 sekund. Oferuje zaawansowaną technologicznie platformę elektryczną oraz innowacje związane z oprogramowaniem Ford Pro. 40 punktów handlowych z Billingsgate Market w Londynie bierze udział w pilotażowym projekcie ekologicznych dostaw. To partnerski projekt City of London Corporation, DHL Supply Chain i Ford Pro. Do tej pory pilotaż zaowocował szacowaną na 37% redukcją emisji dwutlenku węgla przy dostawach. Do zobaczenia za tydzień.